No. Dawaj, dawaj.
Halo, pana. Można po piwku?
Ziomek! Ziomuś, kurwa! Może on nie żyje, kurwa.
No nie. Kapota.
Marek! Mareczku!
Szuka, ej.
O, jest, Grzesiu! Co jest, kurwa, grane?
No kurwa, szuka cię żona, człowieku.
Wszystko w porządku?
Jak się zaraz siknę.
No to co?
To co? O żeż ty, kurwa.
Ożeż ty łobuziaku, ty.
Bierz te łapy, kurwa.
Łobuziaku. Ożeż ty łobuziaku, ty.
Bierz te łapy, kurwa!
Łobuziaku.
Nie! Ratunku!
Gdzie ten pierdoła poszedł?
Proszę, to zaraz przyjdzie.
Da, za winklem.
No.
Co ci się stało? Ty żeś tutaj tak...
Nie, przyjechałem mi po drzewo, kurwa masz.
A.
Tak mi się trafił, zaraz czekam na tego. Na fajkę jak przyjedzie.
A, fajka to zaraz będzie.
A no.
No, fajka zanim przyjedzie, to kurwa Marci, ja się tu lulam. Już ty kurwa buzi ty.
Odejdź, szatanie! Odejdź, szatanie!